Cześć, witam Was bardzo, bardzo serdecznie, z tej strony Rekariio i zapraszam Was na kolejny odcinek z omawiania 11 tierów w World of Tanks. I dziś przyjrzymy się amerykańskiemu czołgowi ciężkiemu 11 tieru T-803. Także bez przedłużenia zapraszam do oglądania. Więc na wstępie, jak zawsze, omówimy sobie oczywiście działo. Tutaj mamy działo kalibru 120 mm, które zadaje 410 uszkodzeń na strzał na pocisku przeciwpancernym, jak i pocisku HIT oraz 520 na pocisku odłamkowo-burzącym. Penetracja bazowa 262, pocisk HIT 340. Czas ładowania działa bazowo jest to 9 sekund, bez oczywiście żadnych tutaj załogi, znaczy z załogą tylko 100%, ale bez żadnej protestów broni, bez żadnego wyposażenia i tak dalej, tak? Więc DPM wychodzi nam 2700, lecz ten czas przeładowania oczywiście można skrócić przez jego specjalną umiejętność, jaką jest półautomatyczny magazyn amunicji, który, tak w skrócie mówiąc, czym więcej strzelamy, tym coraz, coraz mniej zajmuje nam przeładowanie. Po prostu każdy strzał taki daje nam, można powiedzieć, taki poziom dodatkowy w tym przeładowaniu i to się coraz bardziej skraca, tak? Więc jest to bardzo moim zdaniem fajna mechanika, jeśli o to chodzi. Bardzo przydatna, najbardziej w walkach na bliski kontakt, gdzie musicie się ciągle strzelać z kimś. Wtedy możecie zrobić tak, że naprawdę wy będziecie mieli bardzo duży DPM względem przeciwnika i dzięki temu możecie wygrać takie starcie. Co dalej? Dalej możemy sobie omówić moduły. Może bardziej o to chciałem, charakterystyka. Jeśli chodzi o celność, z moją załogą oraz z moim wyposażeniem jest to 0,32, czyli całkiem fajna celność. Mamy tutaj 1,74 czas celowania, czyli dosyć szybko również. I średni DPM z załogą 100% z brakiem broni, z oczywiście jeszcze tam mamy wyposażenie, wychodzi 3445 oczywiście bazowo, plus dodając jeszcze to, że mamy ten doładowanie takie, jak można powiedzieć, że każdy poziom dodatkowy, to jeszcze nam to się zwiększy ten DPM, więc no tutaj fajnie to wygląda, naprawdę bardzo często ten czołg strzela, w sumie z bardzo dobrą penetracją, z niezłymi nawet uszkodzeniami na strzał, 410, nieźle. To może ktoś powiedział, że mogło być 440, a według mnie 410. Ten czołg, który powiedzmy sobie szczerze potrafi nawet dojść do poziomu prawie 5 sekund tylko przeładowania, więc nie jest źle, naprawdę nie jest źle. Aktualnie mam 7,14.
Więc nie wygląda to źle. Teraz przejdźmy sobie do żywotności. Mam tutaj oczywiście założone, żeby mieć więcej wytrzymałości, tutaj zestaw, więc mamy tutaj 2590 punktów życia aktualnie. Jeździ on całkiem nieźle, 37 na godzinę. Tam jeszcze mam chyba załogi dodatkowy bonus, więc on chyba 35 jedzie bodajże, normalnie. Ale całkiem żwawy jest, całkiem żwawy. No, zasięg widzenia, tutaj raczej bym tutaj nie dyskutował, 429 metrów z załogą. Wiadomo, bez załogi jest mniej, ale jest to czołg ciężki, więc raczej on nie będzie wykrywał. Raczej on ma po prostu strzelać w to, co jest wykryte i po prostu albo samemu grać na bliski dystans. Minus 10 opuszczenia działa również mamy, więc bardzo przydatne, biorąc pod uwagę, że jest to czołg wieżowy, ale do tego zaraz sobie przejdziemy do pancerza. Więc przydaje się to na pewno na górkach, dzięki czemu no na pewno mamy przewagę nad niektórymi czołgami. Przechodząc dalej przejdźmy sobie do pancerza i jak to wygląda. Jeśli chodzi o pancerz, wieża bardzo mocna, bardzo mocno opancerzona, z jednym ale. Tu mamy takie przebicie, tu można się przebić. W czołgi wyższe mogą tu trafiać nas. No i mamy ten garnek, tak? Ten garnek, różny pancerz na różne kąty. Bardziej na prawo macie gorzej, bardziej na lewo jest lepiej w tym wypadku, tak? Choć też nie do końca, bo jak widzicie, jak dojdziecie sobie za bardzo do krańca, będzie rykoszet. Strzelając w środek macie największe prawdopodobieństwo przebicia, bo macie około 226, coś w tym stylu, tak? No wieża raczej nie jest nietykalna tutaj. Tu są już takie wartości, nawet 1000 pancerza na jarzmie, więc tutaj raczej bym nie próbował się strzeliwać. Kadłub mocny również. Mocny kadłub, więc tutaj też potrafi się sporo odbić. Jeśli dobrze się ustawicie, to macie ponad 300 mm na kadłubie. Płyta, no płyta nie jest też tak źle wcale, bo jest też całkiem opancerzona. Biorąc pod uwagę, na przykład jeśli stoicie na froncie 260, nie jest źle jak na płytę dolną, ale no tu już się da przejść, tak? Jest to jednak quick spot. Jeśli chodzi o side scrapa, no tutaj niestety mogą was tutaj strzelić się. Bardzo łatwo, 120 pancerza, więc w sumie nie staracie się tego robić, bo jeśli się nie będziecie starać, <clears throat> jesteście tu w sumie nietykalni. Nawet pancerza tu nie odczytuję. Ale jeśli się będziecie pod bokiem, to już was niestety można łatwo przebić. Dalej, tutaj mamy oczywiście bok wieży, no to tutaj wiadomo, łatwo się przebić. Tył, no to jak w każdym amerykańskim czołgu, bardzo słabo opancerzony, <clears throat> czyli jesteście podatni na pociski po prostu HE, hash, jakieś tam lodówki, czy coś w tym stylu, prawda? No to łatwo was mogą przebić i po prostu nawet podpalić, bo jest to silnik jednak z tyłu. No i to w sumie tyle, jeśli chodzi o całe parametry tego czołgu, charakterystykę. Załoga, pokażę wam teraz załogę, jak to wygląda. Oczywiście mam tylko 3 załogantów tutaj.
Dowódca z radiooperatorem, <clears throat> celowniczy z ładowniczym i sam kierowca. Jeśli chodzi o perki, to tak, dowódca, braterstwo broni, naprawa, mentor. Robi mi się koordynacja, atut bonusowy, ramię w ramię. <clears throat> Żeby troszkę nam załogę podszkolić, kiedy walczymy blisko z naszymi sojusznikami, troszkę nam to daje bonusu. Plus zasięg widzenia, zwiększam troszeczkę. Tutaj celowniczy, braterstwo broni, naprawa, strzał z biodra, koncentrację robię. Atut bonusowy, intuicja i następny to idealny ładunek, żeby zwiększyć prędkość pocisków. I trzeci to jest braterstwo broni, naprawa, gładka jazda oraz jazda terenowa, żeby troszkę zwiększyć nam, można powiedzieć, tą prędkość, nie wytracać jej tak bardzo, o, w ten sposób, tak? Nie wytracać jej prędkości. A z tutaj wyposażenia to mamy oczywiście tutaj ulepszone wzmocnienie, fioletowy dosyłacz i tutaj wentylacja, tak? No tutaj to pociski to już wedle każdego uznania. Jedni sobie mogą załadować same hity, jedni sobie tak jak ja pół na pół. Każdy wedle swojego tutaj widzimisię. No i co, w sumie tyle. Sprawdzimy, jak tam pójdzie bitewka nam. Także co, ja klikam bitwę i widzimy się bezpośrednio w niej. No dobra, a więc mamy bitewkę, mapa przełęcz, losowanie na 9. tiery, czyli łaskawie, łaskawie. No i chyba sobie pojedziemy na lewo, wydaje mi się. Zobaczymy też, jak nasi pojadą. Bardzo dużo teteków jest na bitwie, no, w tej bitwie ogólnie, na bitwie, <laughs> w tej bitwie. No i co? Zobaczymy, jak to pójdzie. Wiem T-803. Widzę, że nasi jadą wszyscy na lewo. Ktoś na prawo? Może na prawo pojadę sobie w sumie. Bo wydaje mi się, że tam może być sporo sił. Przejaduję sobie na hity od razu. Coś tu z nami jedzie? Coś jedzie. Hirschkäfer, IS-7, Szarfutur. No, coś mamy tutaj sił trochę, więc zobaczymy, jak to wyjdzie. Miejmy nadzieję, że będzie w kogo postrzelać. Tak, że szybko jakoś sobie tutaj nie padniemy. No a tak to co odnośnie czołgu mogę powiedzieć? Przyjemny dosyć. Bardzo fajne. Właśnie to ma, że ma DPM duży. To jest fajne akurat. Ten DPM naprawdę go tutaj, można powiedzieć, ratuje. Oni mnie chyba nie widzą. Jego będzie ciężko przejść w tej pozycji, tego BZ akurat. Odbiłem się. A, nie trafiłem znowu. Aj, aj, aj. Się patrzą obydwaj na mnie. Nie, nie przebili. Nie przebili mojego pancerza.
Okej, tylko gąska. Nieźle. Mamy to całe TBT na blisko. Okej. Nie przebił znowu. Słabo. Nie przebiję go w typ. Phantom już do nas strzela też. Kurde. Ciężko będzie coś tu zrobić. Tylko gąska. O! Teraz nas poprzebijali łatwo. Z tych hitów. Ciężko, ciężko, naprawdę ciężko. Dostajemy więcej po spocie niż sami robimy. Dostał. Okej, odbił się. Okej, na razie się tu bijemy z nimi. Nice, pomagają mi tam coś nasi. O, źle przycelowałem. No, ale to pomaga w takiej walce właśnie, najbardziej pomaga TPM. O, BZ się odbił. Super, pomogli mi. Miło, bardzo. Super to wyszło. Myśmy bardzo tu dużo przetrwali, to trzeba przyznać, że bardzo, bardzo, bardzo dużo przetrwaliśmy.
Pięknie. Rambo. Ja mam działo rozwalone, niestety. Podjeżdżam, podjeżdżam, bo mamy szansę teraz. Ale no ładnie, tu właśnie siła tego czołgu. Właśnie w walkach na blisko. Ty możecie wykorzystać DPM. Co prawda ten Is trochę był też, no, miał pecha, bo mnie nie przebijał często. Ale poza tym wydaje mi się, że zrobiliśmy kawał dobrej roboty akurat, jeśli chodzi o to. Dobra. Pięknie. No pięknie. Nie no, bitewka wydaje mi się bardzo fajna akurat, taka pokazująca siłę tego czołgu. Całkiem rzetelnie tu oddająca tą całą, można powiedzieć, siłę czołgu. No bo wydaje mi się, że tutaj bardzo dużo zrobiliśmy. Jak na to, że zostaliśmy w sumie zraszowani przez dwóch, to obydwóch się nie mogło przebić. Co prawda słabo celowali, to trzeba przyznać, że celowanie było słabe z ich strony. Ale poza tym, no DPM, jak było widać, bardzo duży, tak? Ja tam parę razy też źle przycelowałem, też trzeba przyznać, że źle celowałem z tych hitów, bo mogłem przebijać tego Isa szybciej go zabić. Ale w ogólnym rozrachunku przeżyliśmy, to nawet całkiem nieźle jeszcze HP mamy. Jeszcze 1000 HP nam zostało, więc nieźle. Chyba już nic nie zrobimy więcej. Raczej. Nawet jak tu na górkę wjadę, to chyba też za dużo nie zrobię. No, dobra. Wydaje mi się, że bitewka całkiem, całkiem fajna, jeśli o to chodzi. 4700, 4400 odbite, 1200 mamy po spocie. Na początku nic się nie zapowiadało na taką bitwę, że oni sami w sumie nakłonili mnie do tego, by zrobić tą bitwę. Całkiem przyjemnie, całkiem przyjemnie to wyszło akurat. Jeśli o to chodzi, całkiem przyjemna bitwa, według mnie. Tutaj zarobki, no to raczej bym tutaj nie patrzył na to. Tutaj coś tam kończyliśmy, ale to jest nieważne. No drużynowo żeśmy dużo zrobili, dużo. Finansowo, no wyszliśmy wiadomo, na minus, plus jeszcze nie mam też konta premium, ale za amunicję bardzo dużo się płaci. No bo jednak hity, ale wiadomo, jak gracie 11 tierem, to nie chcecie jakby tutaj liczyć, ile wydaliście, tylko bardziej jak się wam gra. No dobra, to była pierwsza bitewka. I wydaje mi się, że pójdziemy jeszcze sobie do drugiej, takiej pokazującej jeszcze raz, jak to wygląda dokładniej. Także co, ja znowu klikam bitwa i widzimy się w kolejnej. Dobra, a więc mamy bitewkę. Mapa Zatoka Małży. To jest fajne 10 tiery. I sprawdźmy, jak nam tutaj wyjdzie ta kolejna bitwa. No mamy troszkę celi do strzelania. Mają też T-803, jest Taschenratte. Zobaczymy, jak to wyjdzie.
No, na pewno nie będzie prosto, to trzeba sobie przyznać, ale no może coś tam sobie postrzelamy, tak? Zobaczymy, zobaczymy, jak to nam wyjdzie. Oczywiście jedziemy sobie z heavikami. To widzę, nasi też tu jadą. Więc jest ok. I zobaczymy. O, tam już coś się złamało drzewko, czyli już jakiś light, jeden z dwóch. Już się tam gdzieś zaczyna, można powiedzieć, panoszyć, że tak powiem, tak? Już tam coś próbuje, a na razie nasi go wykryli. Dobra, my się skupimy tutaj na sobie aktualnie, bo już dojeżdżamy do miejsca, w którym chciałem, żeby być już. Problem jest w tym, że nasi rozkładają się tu. A co do czego przyjdzie, to tu też będą. Ja spróbuję coś tutaj może... Dla mnie lepszy... Oho, PZ. No, od niego nie chcemy dostać. Od niego nie chcemy dostać akurat. Jeśli chodzi o BZ, to nie jest czołg, którego chciałem dostać. A gąskę to nie ma sensu strzelać nawet. Nie, nie, tak nie zrobimy. Musimy jednak jechać chyba tu na prawo faktycznie. Wydaje mi się, że pojedziemy sobie z naszymi. Tam już ktoś umarł. Naszy... A, MX nam już... Kurczę. Rozwalili. Oho, ho. Widzę, że tutaj gruba artyleria podjeżdża. Dostał. Mamy pierwszy damage. Dostał, pięknie. O, nie trafiłem. Dostał, ładnie. Coś tam już strzeliliśmy sobie znowu. O! Drawek mi zablokował. Rykoszet od garka. No ten garnek jest radziecki trójki akurat. O, strzeliła. Może nam się niestety usunie. Tam jest Leopard na daleko, w niego strzelimy. Nie trafiłem niestety. Okej, podjedziemy tu pod... Oj. Podjedziemy pod te heaviki tu. Na szczęście nie straciliśmy HP, więc jest to bardzo duży tutaj plus. Na pewno da nam to przewagę w walce. Oho, AMX. A, jeszcze Foch tu jedzie. Dwa potężne magazynki. Dostał.
Dostał. Próbujemy go tak dziubać. DPM-em. Odbił się z hita. Z wieży. Fajnie, fajnie, naprawdę bardzo fajnie to wyszło. BZT nam idzie na plecy. Tego mamy już, można powiedzieć, załatwiony ten temat. Nasi tu giną niestety. Mocno, mocno. Dostał. Dostał. Okej. Jeszcze Ratte teraz. Dostał. Próbujemy się tak może skontować do niego. Nie przepiłem. T803 już to jedzie. Nie wiem, co on robi, ten T803. Czy on chce się tu przepchnąć? Wpatrzony jest tutaj. Jest tutaj wpatrzony. Niestety. Więc no ja tutaj dużo nie zrobię, chyba że on strzeli. Bo inaczej zabije mnie od razu. Strzelił. Dobra, no i pięknie. Bitewka 5600. Znowu DPM nam dużo pomógł tutaj. Jeszcze ten Ebr. Czy my stąd się... Nie, nie powinniśmy się rozbić. Okej. Jadę po prostu w stronę tego EBR-a. O! Ustrzelił tam ładnie ten obiekt.
Haker będzie szybszy raczej do niego. Ale ładnie, 5600, wydaje mi się, że całkiem fajna bitwa, dwa fragi. A, zabiję go haker już, tak jest. No dobra, 5600. Całkiem, całkiem rzetelnie, wydaje mi się. Jak na te dwie bitwy, w tamtej mieliśmy też chyba około 5000, ponad 5000, tu również 5000. Więc całkiem rzetelnie. Przyjemny, przyjemny czołg, trzeba to przyznać, że jest przyjemny. Zobaczmy, jak to wyglądało na tle drużyny. Tutaj sporo postrzeliśmy, mogłem trochę więcej HP mieć, co prawda. Dlatego też Enrattę głupio wyjeżdżałem. To fakt. Zobaczmy w takim razie, jak to wyszło. No, nieźle nam to wyszło. Tu Drawek nam więcej tylko nastrzelał, ale 5600 całkiem rzetelnie. No tutaj finansowo to wiadomo, że na minus. Więc podsumowując, jakbym podsumował ten czołg? Bardzo przyjemny, naprawdę bardzo, bardzo przyjemny. Jeśli chodzi o tą samą linię, jeszcze bo nie powiedziałem, no to ona się zaczyna aż od tieru 5. Czyli mamy tutaj T1, M6, T29, T32, M103, no E5, no i T803. Jeśli chodzi o te czołgi tutaj, one są w porządku jak na swoje tiery, nie są jakieś wybitne. M6 jest całkiem przyjemna, T1 może być, może być. T29 bardzo przyjemny, T32 po zmianach grywalny, lecz też szału nie ma. M103 można powiedzieć, że może być, szału nie ma. E5 w porządku, z jednym ale. Ten garnek niestety to jest nieporozumienie akurat, ten garnek. W niego wszystko wchodzi naprawdę, to jest taki wielki garnek, że łatwo w niego strzelić, ale DPM ma fajny, trzeba mu przyznać, że DPM jest fajny. Jak macie dobrą pozycję, to zrobicie dużo. No i sam tutaj można powiedzieć, gwóźdź programu to T803. Wydaje mi się, ze wszystkich heavyków najlepszy, najlepszy będzie. Dobra penetracja, dobry pancerz, DPM bardzo dobry, jeszcze plus ten perk, bardzo dobry DPM, więc według mnie no jest to czołg ciężki, którego chcecie mieć po prostu w garażu, tak, jeśli chodzi o 11 tiery. Przyjemny, nawet całkiem, całkiem nieźle jeździ, więc według mnie no nie ma zastrzeżeń do niego. Jedyne zastrzeżenie to może ten garnek tylko, tak, ale to już takie amerykańskie czołgi mają garki po prostu, tak, więc powiem tak, jeśli nie wiecie co robić, albo skończyliście sobie jakiś 11 tier, albo jeszcze nie i się zastanawiacie co zrobić, według mnie T803 bardzo fajny, lecz trzeba uważać na niektóre czołgi w linii, bo mogą nie być tak przyjemne jak się wydają. A poza tym sam 11 tier bardzo dobry. Także polecam i dzięki bardzo za dziś. Jak zawsze zachęcam do zostawienia łapki w górę, jakichś komentarzy. To będzie na pewno pomagać mi w rozwoju. No i więcej ludzi też mnie zobaczy na pewno, tak? Jeśli o to chodzi. Więc jeszcze raz dzięki i wesołych świąt. Trzymajcie się. Cześć!